Cześć wszystkim, z tej strony Gnimsh i dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o RPG-ach. Jesteśmy tutaj fanami większości anime i Japonii i mam dla was RPG, w którym ja obecnie jestem zakochany i zajmuje mi bardzo dużo czasu, do którego wróciłem po latach. Nazywa się Legenda Pięciu Kręgów. I żeby wam od razu pokazać coś na sam start, to jest po polsku, to jest mój taki relikt, taki artefakt ze starych dobrych czasów, który w Polsce wydaje mi się, że można jeszcze dostać. To jest system RPG Legenda Pięciu Kręgów, który został przetłumaczony z polski. Ja z tym zaczynałem. Książka, no nie wiem, czy z 20 lat ma. Bardzo fajna książka, bardzo fajny system i o tym systemie dzisiaj chciałem porozmawiać, ponieważ jestem nadal tym światem, tym settingiem strasznie zainteresowany i grałem w grę karcianą przez jakiś czas. Kilka lat temu, jakby osoby, które wiedzą, że jestem w grach karcianych, wiedzą, że w te karty trochę tam klikam, że tak powiem. Więc jakiś czas temu, kilka lat temu podjąłem grę karcianą Legendy Pięciu Kręgów. Tak wyglądają mniej więcej karty. Śliczne naprawdę ilustracje. I to jest nowa wersja, bo kiedyś była starsza. Teraz licencja jakby tego systemu Legendy Pięciu Kręgów jest u Fantasy Flight Games, więc puścili grę karcianą i RPG. I tak, co to jest? To jest taka feudalna Japonia, więc dużo informacji odnośnie feudalnej Japonii właśnie mam z tej gry i dzięki temu jestem w stanie wejść w ten świat samurajów, ninja, magii i tam się dobrze bawić. I ostatnio, kilka tygodni temu zacząłem prowadzić właśnie system Legendy Pięciu Kręgów, więc prowadzę przygody, a drużynie bardzo fajnych graczy, których pozdrawiam bardzo serdecznie, jeśli oglądają ten film. A jednym z graczy jest moja żona również i się bardzo dobrze bawimy. Więc tak, na czym polega ten świat? Więc to jest świat, który nazywa się Rokugan. To jest taka feudalna Japonia plus magia. Jest bardzo fajna mapka, wybrzeże, która jest cesarz, jest tak cała kraina, gdzie żyją samurajowie podzieleni na różne klany. A klany reprezentują różne cechy, o klanach sobie zaraz porozmawiamy. W każdym razie żyją sobie ci samurajowie na tym kontynencie i z dołu, jakby z południa, czyli od dołu, są atakowani przez demony, przez siły ciemności, z tak zwanych krain cienia. Jest wielki mur, który oddziela cesarstwo od tych krain cienia. I tak w wielkim skrócie. A samurajowie są niektórzy wojownikami, niektórzy są magami, tak zwanymi shugenja, potrafią się komunikować z duchami przodków i z duchami jakby drzew i ziemi, i wody i prosić ich o to, żeby dali im możliwość rzucania zaklęć. Więc tak mniej więcej wygląda sam system. W dobie popularności RPG-ów i Dungeons Dragons, które jest bardzo popularne, to jest mój system, który wziąłem i on nie działa tak samo jak Dungeons Dragons do końca. Ja obecnie gram na tak zwanej piątej edycji, która niestety nie jest przetłumaczona na język polski, ale no, system jest super i wygląda ślicznie. Tak pokażę wam po prostu kilka stron jakichś losowych, jak fajnie wygląda ten podręcznik. Pachnie też fantastycznie, ilustracje są śliczne.
Więc bardzo fajny świat, który polecam i który zaraz wam przybliżę. A jeżeli jesteście zainteresowani, to jestem chętny też więcej filmów o tym stworzyć, ze względu na to, że no, prowadzę sesję, więc jakby co tydzień, akurat w ten weekend nie graliśmy, ale co tydzień prowadzę sesję RPG właśnie w tym systemie. Gramy przez tak zwany Roll20, to jest strona, gdzie można się połączyć, gadamy przez Discorda, a ja jako mistrz gry mogę wszystko przygotować w tym systemie Roll20, tam moi gracze są, walczą, RPGują, wszystko tam gra. Ten system używa, piąta edycja, bo pierwsza edycja, tę, którą możecie sobie pewnie bez problemu kupić, używa zwykłych kostek dziesiątek. Ta edycja używa specjalnych kostek od FFG, czarnych i białych, ze specjalnymi symbolami, które wspierają też RPGowanie, odgrywanie postaci. Okej, to tak w wielkim skrócie na sam początek. Tutaj mam pudełeczko, które mi się udało też wygrać, jak grałem w karty. Czemu ten system jest tak fajny, co mi się w nim podoba? Więc tak, przede wszystkim korzysta bardzo dużo z wiedzy odnośnie feudalnej Japonii. Jak działał cały system feudalny, klas, społeczności, w jaki sposób wioski funkcjonowały, w jaki sposób wioski pozyskiwały żywność, w jaki sposób cesarz wydawał rozkazy, jak działał dwór cesarski, jak ten dwór działał latem, zimą, jak wyglądały wojny, potyczki wojsk. Więc wszystkie te rzeczy związane z Japonią tam w tym systemie są. I mówi się co prawda, Rokugan to nie Japonia, bo oczywiście on korzysta jakby z tej wiedzy odnośnie feudalnej Japonii, ale to jest system RPG napisany przez autorów głównie ze Stanów. No i mimo, że się inspirują, no to to nie jest jednak Japonia. Aczkolwiek dla mnie to jest wypas, ponieważ jest to też system fantasy, czyli jest magia, mamy właśnie magów, czyli tak jak mówiłem, samurajów, shugenja, którzy rzucają zaklęcia, mamy demony za ściany, <laughs> w sensie za wielkim murem, który waleczny klan Kraba chroni, żeby się nie przedostały. To właśnie tam są armie demonów, są magowie używający magii krwi. No i jest cała też ta fajna taka etykieta, kultura pozorów, która jest no, w tym okresie historycznym japońskim. Więc tak, to co tą grę głównie też ciągnie, to są klany. I tutaj mam dla was kilka takich ulotek z podstawowej gry, takiej wstępnej, które prezentują kilka postaci. I na przykład mamy klan Smoka i tu mamy mnicha. Smoki to jest taki, też kolorystycznie są fajnie zrobione, więc smoki to jest zielony kolor klanu i pokażę wam tylko trzy klany, tak mniej więcej, żebyście mieli pojęcie, jak one działają, a potem może w przyszłości zrobię więcej filmów opisujących trochę więcej rzeczy. Więc smoki kolor zielony. Kilka rodzin. Smoki charakteryzują się tym, że mają mnichów, którzy mają magiczne tatuaże, tutaj jak widzicie. I te tatuaże sprawiają, że mnich jest w stanie swoje ki channelować, wielkie polskie słowo, <laughs> i rzucać zaklęcia jakby. A czyli jakby mnich jest jedną z takich postaci, która nie komunikuje się z duchami dookoła, tylko mnich jest w stanie wewnętrzną energię przekuć przez tatuaż w magię. Na przykład, jeżeli ma tatuaż małpy na ręce, możliwe, że jest w stanie być bardziej zwinny. Jeżeli ma tatuaż, jak nie wiem, wulkanu, możliwe, że jest w stanie zionąć ogniem, więc to jest bardzo fajna rzecz, jeżeli chodzi o klan Smoka, że ma tych mnichów takich, oni się nazywają Isizumi, którzy mogą rzucać zaklęcia poprzez to. Plus też smoki mają rodzinę, która walczy dwoma mieczami, co jest bardzo niespotykane w Rokuganie, gdzie faktycznie używa się i katany, czyli głównego miecza, i wakizashi, czyli tego krótszego miecza, żeby walczyć. I to jest taka przykładowa postać, którą można sobie zagrać na przykład, nie? Więc smoki fajne. Właśnie moja żona gra takim mnichem w obecnej kampanii, którą prowadzę. A drugi klan to jest na przykład Feniks. Kolory pomarańczowe Feniksy to są najlepsi magowie, którzy są. To są tacy naukowcy, czytają dużo tekstów, zachowują dużo tekstów ważnych, dużo się zastanawiają nad religią, magią i mają najpotężniejszych magów, więc tutaj jeżeli ktoś chciał grać bardzo potężnym Shugenja, który jest w stanie sprawić, że rzeka zmieni kierunek albo że powstanie wzgórze, trzęsienie ziemi, to są właśnie najlepsi, jeśli chodzi o stworzenie postaci. No i na koniec dzisiaj <laughs> mój ulubiony klan, czyli Żurawie. Żurawie to jest klan koloru niebieskiego, którzy są prawą ręką imperatora, załóżmy, są dyplomatami, zajmują się pięknem, mają wspaniałe ogrody, wspaniałe zamki, no i mają szermierzy iaijutsu tak zwanego, czyli to jest sztuka walki, gdzie katana jest cały czas w pochwie, czyli tak zwanej saya. Staje naprzeciwko siebie dwóch samurajów, a miecze właśnie schowane w saya. Następuje moment ataku i wyciągając miecz od razu się robi cięcie. To jest tak zwane, <laughs> kamera mi się rozjechała, to jest tak zwane iaijutsu. I to są wszystko rzeczy, których nauczyłem się właśnie z Legendy Pięciu Kręgów, które bazują na autentycznej średniowiecznej Japonii. A klanów jest więcej, no opowiem wam, co tam się będę, nie? Jak już ktoś tutaj wytrwał do tego momentu wideo, to przecież chcecie się dowiedzieć więcej, nie? A jest klan lwa, bardzo fajny, bo ogólnie jest tak, że jak jest imperator, to on jest mniej więcej w centrum kontynentu i otoczony jest właśnie ziemiami żurawia, ziemiami lwa. I jak żurawie dbają o politykę, dyplomację i o piękno, to lwy dbają głównie o armię, wojsko, honor, a więc lwy takie złotawe, żółte zbroje i tutaj też farbują sobie zbroje. Ci samurajowie, żeby mają kimona tego koloru, żeby właśnie oddać tą estetykę swojego klanu.
Następnie mamy skorpiony, które są naprzeciwko trochę żurawiów, też zajmują się dyplomacją. Skorpiony są po to, żeby żaden klan nie był na tyle silny, żeby obalić imperatora, bo mimo wszystko to status quo musi być zachowane. Więc skorpiony są często widziane jako wrogowie wewnętrzni imperium, aczkolwiek oni są najbardziej lojalni dla imperatora, ponieważ starają się podcinać wszystkim klanom skrzydła, żeby nikt nigdy nie był aż tak silny, że jest w stanie obalić imperatora i postawić swojego daimyo, czyli jakby władcę czy klanowego czempiona jako nowego imperatora. A więc mamy tak, kraba wspomniałem, kraby to są wielcy wojownicy, którzy mają gdzieś etykietę, którzy siedzą na murze, giną, bo walczą z demonami na co dzień, tak więc jak żuraw na przykład walczy na dworze u cesarza, żeby nie odebrano jakiegoś zamku, bo ktoś próbuje, ma intrygę, żeby powiedzieć, że 300 lat temu ten zamek należał do lwów i teraz my chcemy ten zamek z powrotem, to żuraw taką walkę będzie prowadził na dworze cesarskim. A krab będzie walczył na demony, mając w jednej ręce wielką metalową pałę, a w drugiej mając zielony jadeit, żeby jeżeli go skaza tych krain cienia dotknie, żeby mógł się wyleczyć i móc walczyć dalej. Więc to jest klan krabów. Tak więc omówiliśmy kraby, skorpiony, żurawie, smoki, lwy, feniksy i zostaje ostatni klan, który jest bardzo ciekawy, to są jednorożce. Brzmi dość dziwnie, oni są fioletowi, purpurowi. To jest klan, który wyjechał z Imperium na długi czas. Po prostu cały klan się zabrał, wyjechał, a jeździł po świecie poza Rokuganem i wrócił po jakimś czasie, więc oni nie są przyzwyczajeni do etykiety Rokuganu, są troszkę dzicy, ale przynieśli dużo rzeczy z zagranicy, czyli scimitary, jeżdżą na wielkich koniach, których normalnie w Rokuganie nie ma, bo są małe kuce. Więc to jest taki ciekawy klan też, żeby zagrać takich jakby trochę nomadów. No i jak widzicie, te klany są super. Jest dużo pomniejszych klanów też, którymi można grać. Modliszki na przykład są warte wspomnienia, to są tacy piraci, jakby nadmorski klan, który ma głównie statki, plądrują. Więc dużo fajnych klanów, dużo fajnych postaci i RPG jest naprawdę, naprawdę super. Więc pewnie pogadam o nim trochę więcej, bo jakby zajmuje mi co tydzień trochę czasu. Polecam bardzo gorąco. Gra karciana niestety jest bardzo skomplikowana, jest fajna, jest bardzo fajna, są super ilustracje, ale jest bardzo skomplikowana i w Polsce scena raczej leży. Co prawda mamy niesamowitych graczy, którzy osiągnęli wyniki bardzo wysokie na świecie, ale no nie ma za dużo graczy Legendy Pięciu Kręgów, a RPG jest zawsze dostępny i albo w wersji polskiej pierwsza edycja, która była dość spoko, albo jeżeli chcecie grać i znacie angielski, to tą piątą edycję polecam. No i tak to wygląda. No ja się bawię świetnie, gram co tydzień. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie znać. Jeżeli gracie w jakieś RPG inne niż Legenda Pięciu Kręgów, dajcie znać też w komentarzach. Może gracie w Dungeons and Dragons, nie? Albo w... No jest dużo RPGów w Polsce. Warhammer jest popularny.
Dużo fajnych RPGów jest. RPG są spoko. Dla mnie trochę jest ciekawe to, że zacząłem grać w RPG w sumie jak kwarantanna uderzyła. <laughs> Jakoś tak dziwnie wyszło, bo RPG mimo wszystko zazwyczaj ludzie się zbierają w domu, koło stołu i gramy jakby razem. Ja zacząłem grać przez internet właśnie kilka tygodni temu i bawię się fajnie. Świetnie działa na wyobraźnię. Moje pierwsze doświadczenie jest byciem mistrzem gry, więc trochę się muszę więcej przygotować, ale też dostaję jakby wynagrodzony faktem, że gracze podążają fabułą, dobrze grają, więc jest bardzo fajnie. I to tyle z takiego dodatkowego tematu znikąd. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.